1939 roku. To już wkraczamy w granice Księgi Cudów i Łask. Powiedziałbym, nazwałbym Ocalenie Jasnej Góry. Niestety sprawa zamachu hitlerowskiego na Jasną Górę nie została na bieżąco udokumentowana. Znamy ją tylko z relacji, że 2 września 1939 roku hitlerowcy usiłowali zburzyć Jasną Górę. Posłuchajmy relacji pana Stanisława Biegalskiego. Ona jest umieszczona w tej księdze Cuda i Łaski zdziałane za przyczyną Jasnogórskiej Matki Bożej dawniej i dziś. I od strony 337 fragment przeczytam, jak pan Biegalski spotkał się z jedną panią, pracował w Niemczech i prosi, żeby mu poczęstowała go śniadaniem. Zaprosiła go, ale mówi, mogę tylko dać ci herbaty, bo sami nie mamy żywności. I wtedy właśnie wywiązała się rozmowa. Niemka mówi tak: syn mój należał do SS i kiedy się zapisał, kazano mu, aby znikły wszystkie obrazy religijne z domu. Więc powiedział: mamo, jeżeli nie schowasz obrazu, będę go musiał zniszczyć. Więc schowałam ten obraz za szafę i pan Biegalski właśnie to zauważył. Mówi, dlaczego pani trzyma obraz religijny za szafą? Mówi, ma pan rację. Rzeczywiście powinnam już dawno go wyjąć i powiesić na swoim miejscu. Ale to się tak zaczęło. Syn utracił zdrowie, ale odzyskał wiarę. A jak to się stało? On opowie panu sam, ponieważ lepiej to wie. I zawołała syna z drugiego pokoju. Syn przyszedł do kuchni przy pomocy kul i opowiedział bardzo szczegółowo historię trzeciej eskadry bombardowej lecącej na Jasną Górę w dniu 2 września 1939 roku. I mówi tak: będąc lejtnantem lotnictwa wojskowego formacji SS, zgłosiłem się na ochotnika do eskadry, której celem było zbombardowanie kościoła z obrazem Schwarze Madonna w Częstochowie w dniu 2 września 1939 roku. Zażądali ochotników dlatego, ponieważ dwie poprzednie eskadry na skutek sabotażu czy dywersji nie wykonały tego zadania. Postanowiliśmy wykonać to zadanie za wszelką cenę, gdyż taki był rozkaz naszego dowództwa SS. Zaraz po wystartowaniu lot odbywał się normalnie. Gdzieś w połowie trasy stery nasze zaczęły działać samoczynnie. I zauważyłem, że wszyscy lecą w różnych kierunkach, trzy samoloty, każdy w innym, nie osiągając celu. Ja wylądowałem w Czechosłowacji na kartoflisku z braku benzyny. O losie kolegów nic nie wiem. Wiem, że kaleką będę do końca życia, ponieważ z Bogiem nie wolno walczyć.